Cześć wszystkim. Dzisiaj zamontujemy sobie ledy zamiast tych jarzeniówek. Jest tutaj za ciemno w tym garażu, a po prostu ja potrzebuję dużo światła. Zobaczymy, jaki będzie efekt. No teraz tutaj na telefonie wygląda to, że niby jest jasno, ale, ale jest naprawdę ciemno, uwierzcie mi. Zobaczymy, jak to będzie z ledami wyglądało. No, jedną lampkę już mamy zdjętą. Kabelek wisi. Tutaj jest ten L E D. Świeci fajnie na dwie strony. <clears throat> Tutaj jest cała instalacja tego L E D a, zasilanie, a ten mniejszy pójdzie tam. No i będziemy widzieć, jak to świeci. Bierzemy się za podłączanie, bo zaraz ciemno będzie. No, jedna lampka już podłączona. Zobaczcie, jak mocno świeci. To jest normalnie jasno. Fajnie. To cała elektryka. Stąd muszę jeszcze kabel pociągnąć do tej drugiej, tą wywalić i zamontować tą nową LEDową. I powinno to być fajnie jaśniutko. Obie lampki zamontowane. Jest kurde bardzo jasno tutaj. Wszędzie. <clears throat> Fajnie świeci. Jestem zadowolony. I super. Pozdrawiam. O,